Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, bo ten film nagrywam wieczorową porą. E, ale zanim pójdę spać, chciałam Wam nagrać coś, bo jutro tego nagrać już nie będę mogła. Wracałam dzisiaj do domu i weszłam sobie do takiego małego, osiedlowego sklepiku, w którym można spotkać różne cuda. Uwielbiam takie sklepy, takie mini, nie te molochy wielkie, tylko takie właśnie małe klitki, gdzie są fajne rzeczy. I tam panie sprzedają również zakłady. I pokusiłam się i kupiłam sobie trzy losy zdrapki. Zaczęłam, przyszłam do domu, zaczęłam robić obiad i mówię, a dobra, podrapię sobie. Każdy los kosztował mnie dychę, więc no, wtopiłam trzydzieści złotych. A drapię jeden, nie ma nic. Drapię drugi, nie ma nic. Drapię trzeci, nie ma, na razie nie ma, nie ma, nie ma. Mówię, a dobra, straciłam trzydzieści złotych, trzeba było odłożyć do banderów. Ale drapię, drapię i jest dycha, dwie dychy, cztery dychy i koniec końców wydrapałam tadam, tadam, sto złotych. Zobaczcie. dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt i stuwa. I możecie się domyślać, jak ja kwiczałam ze szczęścia, jak bardzo się cieszyłam, że wydrapałam tyle. Czyli generalnie do przodu jestem siedemdziesiąt złotych. I no, i <laughs> jutro rano e, idę na targ zrobić zakupy, a przy okazji będę mijać ten y, mini sklepik, mój szczęśliwy, bo wcześniej w tym właśnie sklepiku y, kupiłam sobie los i tam wygrałam y, pięćset złotych, co Wam pokazywałam w jednym z wcześniejszych filmików. Więc powiedziałam, że tylko losy będę tam kupować, tylko w tym sklepie, bo jak kupowałam w innych, to nigdy nic nie miałam. Idę wymienić i przyjdę do Was <laughs> jutro, jak wrócę do domu. Nagram drugą część tego filmu i będziemy tą kasiorę rozkładać do moich binderów. Ja jestem tego zdania, że zawsze warto pomagać drugiej osobie, czy jest to nam bliska osoba, czy całkiem obca. I wierzę w to, że dobro wraca i wierzę w to, że to dobro wróciło do mnie w tej postaci właśnie.
E, no dobra, widzimy się za chwilę. E, do, <laughs> do usłyszenia. Buziaki. Hejka, jestem z powrotem. Mam tutaj e, stówkę, już sobie e, rozmieniłam na drobniejsze <clears throat> i tak sobie siedzę przy moich e, binderkach i zastanawiam się, gdzie to e, włożyć. I może dychę albo dwie. Dwie dychy wsadzę do wyzwania osiemnastu kopert. Tak, i tu włożymy dwie dyszki. A tu mamy jak? A tu mamy tak, to mogę sobie jeszcze też rozmienić. Zobaczymy, tak. Wracałam dzisiaj właśnie z tego targu i powiem Wam, że tak zaczęło padać. E, najpierw zaczął padać grad, mm, że uszy oberwały, a potem po dziesięciu minutach zaczął padać deszcz i wróciłam do domu kompletnie mokra, aż mi za kołnierz powpadało. Najlepsze jest to, że nie miałam kurtki, tylko miałam taką bluzę, bo myślałam, że będzie trochę cieplej i zmarzłam na kości. Właśnie wstawiłam sobie wodę na, na co? Na kawę, <laughs> żeby się rozgrzać trochę. Yy, dobra, zrobimy sobie to i yy, te wyzwanka mamy na auto. I tutaj yy, może damy tak osiem, osiem, czy jest jeszcze jakaś ósemka? Nie ma, ale jest e, siódemka, czyli będzie piętnaście i pięć. To tu wsadzę dwadzieścia. Tak. Tu wsadzimy dwadzieścia i to już zamkniemy. To mamy jeszcze sześćdziesiąt złotych i pozwolę sobie zagrać. <clears throat> Tu mamy dużo skreślonych i tu też. Fajnie by było to skończyć, ale no aż tyle pewnie nam się nie uda. Dobra, rzucam. sześć i cztery to już mamy i cztery i sześć też mamy. trzy i cztery już mamy, cztery i trzy też już mamy. trzy i dwa mamy, dwa i trzy mamy. sześć i dwa to mamy złotówkę.
A dwa i sześć to mamy pięć złotych plus pięć, dobra. trzy i cztery to już mamy. dwa i dwa już mamy. jeden i dwa to mamy plus cztery. I dwa i jeden to mamy plus pięć. Dobra, to już mamy piętnaście. trzy i trzy już mamy. pięć i sześć mamy, sześć i pięć mamy. No, pięć i cztery, cztery i pięć, dwa i sześć, cztery i cztery. O, pięć złotych plus pięć, to już mamy dwadzieścia. Chciałabym jeszcze zagrać w Money Boxa te osiemdziesiąt dni dookoła świata. A jakbyśmy jeszcze sobie pozwolili tu rzucić. Dobra, to niech będzie tak, że tu mamy dwadzieścia. I dzisiaj jest... O Jesus, znowu nie pamiętam. piętnasty? szesnasty? Nie wiem. Dobra, ale sobie zapiszę. Zapiszę sobie piętnasty, ale nie wiem, który jest. Plus dwadzieścia i to mamy sto pięćdziesiąt dwa. Super. I dwie dyszki. Tak to, kochani, można odkładać, nie? Fajnie by było tak raz w tygodniu na przykład trafić taki los. jeden i pięć to mamy dwa złote. I jeden i pięć, a pięć i jeden już mamy. Dobra, to jeszcze raz. cztery i trzy to mamy osiem. A trzy i cztery to mamy siedem. Plus siedem to mamy siedemnaście. A spróbujmy tak. pięć i trzy. Uuu, pięć i trzy to jest farba. Nie, za dwadzieścia pięć złotych nie. Oszukam system i zrobię, i zrobię tu dwa i jeden. I mamy dwadzieścia złotych. I pozostaje mi dwadzieścia złotych jeszcze na Box Money. Dobra, tam pisałam piętnasty, czyli tu też plus dwadzieścia i mamy sto trzydzieści osiem. Super. sto trzydzieści osiem. Chodź tutaj. Nie uciekaj mi. Dobra. Dobrze, mamy tak. I jeszcze tu mamy dwadzieścia złotych. Oj. dwadzieścia złotych i tu skończyliśmy na Egipcie. I co my teraz robimy? Aha, rzucamy kostką. cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, czyli tak, za start odkładamy pięć. pięć dodać. I tu mamy samolot, a samolot to jest, stojąc na samolocie, rzucasz kostką jeszcze raz. I jeden. Yy, ale go nie wykreślam, nie? Czy wykreślam? Nie pamiętam. I tu szukamy sobie Grecję. I mamy oliwkę za dwa plus dwa. A może bym sobie pomalowała? Nie lubię oliwek, a wy? Jakoś nie odpowiada mi ten smak. Yy, dobra, to dodałam. Yy, I jesteśmy tu. I rzucamy jeszcze raz. Trzy. Raz, dwa, trzy. Co to jest? Stojąc na... Nie wiem, co to jest. Przesuwasz się o trzy pola do przodu. Co to jest? Moni, co to jest? Kawałek mięsa, czy co? Podsuwasz się po trzy pola, czyli jeden, dwa i trzy. Czyli tu. I tu mamy. I tu mamy, i tu mamy sushi. Za dwójkę. I sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Czyli mamy sześć plus sześć. I mamy jeszcze pięć złotych. cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. I tu mamy, oj, cztery. Mm, wiecie co, oszukam, nie? Wybaczycie mi, nie? Zrobię tu pięć, żeby było dla równego rachunku dwadzieścia złotych. I tu przesuniemy sobie pionek na flagę. Ok, i fajnie. I kolejne dwadzieścia złotych wpadło nam do puli. Bardzo dziękuję Wam <laughs> za to, że byliście dzisiaj ze mną, że mogłam e, wspólnie z Wami e, cieszyć się moim szczęściem, moją wygraną i rozłożyć kasiorkę do moich e, binderków. Buziaki! Życzę Wam dużo słoneczka, bo u mnie jest pochmurno, zimno i pada. Pa!